Już?
Nakręca i wszystko widać? Nie, on nas widzi od tyłu.
On nas widzi od tyłu.
No i co?
To źle? Dobrze.
Witajcie, znajdujemy się w łazience głównej gdańskiej rezydencji, którą mieliśmy przyjemność projektować. Czy było łatwo? O tym za chwilę. Nazywam się Katarzyna Sobańska-Jóźwiak, jestem architektem i od 15 lat prowadzę w Gdańsku pracownię aranżacji wnętrz Dobre Projekty. Staram się nie narzekać i zazwyczaj widzę szklankę do połowy pełną, nieodwrotnie, ale muszę przyznać, że projektowanie tej łazienki nie należało do najłatwiejszych z uwagi na skosy, ale też na ograniczoną możliwość manewru, jeśli chodzi o przyłącza. Mimo to myślę, że poradziliśmy sobie dzielnie i jesteśmy zadowoleni z efektu końcowego, a co najważniejsze, zadowoleni są nasi klienci. Ten dom został kupiony z rynku wtórnego. Pierwsze, co było zrobione, to usunięcie stąd absolutnie wszystkiego. Usunęliśmy stare kafelki, panele podłogowe, sprzęt AGD i meble. Zdemontowane zostały też drzwi, schody, balustrady i sufity podwieszane. Stworzyliśmy taką białą kartkę, którą zaczęliśmy od nowa zapisywać. Ten, kto zna nasze projekty, ten wie, że lubimy w łazienkach duże, wygodne umywalki i duże, wygodne blaty. Pod blatem umieściliśmy pojemną szafkę naszego projektu wykończoną fornirem. A tu mamy ciekawostkę, lustro wysuwane z podświetleniem LED. Jeżeli możecie pozwolić sobie na postawienie pufa w łazience, to nie zwlekajcie, bo to bardzo wygodne rozwiązanie. Puf, którego tu widzicie, ma 80 cm średnicy i zaprojektowaliśmy go specjalnie do tego wnętrza. Miejsca jest tak dużo, że siedzisko, nawet tak sporych rozmiarów, mieści się tu z łatwością. Tę łazienkę wyposażyliśmy ponadto w brodzik z kabiną prysznicową, narożną wannę, miskę ustępową i wielkoformatowe lustro.
Pewnie jesteście ciekawi, co się kryje za tymi szklanymi drzwiami.
Jest tam wygodna pralnia z miejscem do prasowania. Zobaczcie, dzięki przeszklonym drzwiom bardzo ładnie doświetlamy łazienkę.
Ale tego Wam nie pokażemy.
<laughs> Czego pralni?
Pralni.
<laughs> Nie, zostawmy coś.
Łazienkę pokażemy. Zostawmy coś.
Tak. To tyle w tym materiale. Dziękujemy Wam bardzo. Jeśli potrzebujecie projektu wnętrza rezydencji, domu, apartamentu czy mieszkania, serdecznie zapraszam do kontaktu. Do następnego odcinka.
Do zobaczenia.